Siema wszystkim, jak dobrze Was widzieć w tym nowym dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mam nadzieję, że ten rok spędzicie z Fangolem i z kanałem Z boiska do sieci i że ta nasza armia subskrybentów jeszcze się powiększy. Kto nie subskrybuje, to pewnie przed chwilą gdzieś tutaj pojawił się ten magiczny przycisk. Zachęcam do klikania. Eee, słuchajcie, właśnie, mam dzisiaj dla Was taką małą propozycję. Co myślicie o tym, żebyśmy w komentarzach zabawili się w ankietę? Chciałbym, żebyście napisali najlepszego piłkarza dwa tysiące osiemnastego roku, najlepszą drużynę dwa tysiące osiemnastego roku i największe odkrycie dwa tysiące osiemnastego roku. Ja w następnym filmie, to będzie film piątkowy, przeczytam najciekawsze wasze propozycje, najciekawsze komentarze, no i zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co? Gracie w to? Mam nadzieję, że tak. Dlatego wiecie, co macie robić, ale to może zastanówcie się dobrze i poczekajcie. Najpierw obejrzyjcie film. Pierwszy film na kanale Z boiska do sieci w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To od czego zaczynamy dwa tysiące dziewiętnasty rok? Na pewno większość z Was kojarzy to zdjęcie, gdzie... O, właśnie o tym mówię. Mały Mbappe leży sobie na łóżku w swoim pokoju, a ściany pokrywają plakaty jego idola, Cristiano Ronaldo. Francuz postanowił trochę się zabawić i w oryginalny sposób podsumować dwa tysiące osiemnasty rok. Na swojego Instagrama wrzucił przeróbkę tego właśnie zdjęcia, na której widzimy małego Mbappe leżącego sobie na łóżku w swoim pokoju. To po staremu. Ale teraz na ścianach nie ma już Cristiano. Ściany pokryte są plakatami Kyliana Mbappe. W ten sposób Francuz podsumowuje to, co wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku w jego karierze. Zdobycie Mistrzostwa Francji, wygrane Mistrzostwa Świata. Trzeba przyznać, że to był dla niego wyjątkowy, pełen sukcesów rok. A przecież to dopiero początek wielkiej kariery. Marca poświęciła nawet artykuł instagramowej przeróbce zdjęcia Mbappe. Tytuł brzmiał: Mbappe wyrzucił Cristiano Ronaldo ze swojego pokoju. Aż kliknąłem, bo myślałem, że chłopaki razem imprezowali na Sylwestra i się w pewnym momencie pokłócili albo coś. Moi drodzy, tego instagramowego posta Mbappe absolutnie nie można odbierać jako jakąś szpilkę, która miała ugodzić Portugalczyka. Nie, nic z tych rzeczy. Francuz po prostu pokazał, że jest pewnym siebie, świadomym swoich umiejętności gościem, który wymiatał w dwa tysiące osiemnastym roku. Piłkarskie mleczaki już mu dawno wypadły i na ich miejsce wyrosły kły, które niejedną drużynę jeszcze pogryzą. I to nie tylko w dwa tysiące dziewiętnastym, ale i pewnie w następnych latach.
This is Channels Television's breaking news.
A już teraz specjalne pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Jasionowa na Podkarpaciu i ciebie, Milo F M. Pozdrawiam ja i cała ekipa Fangola. Pozdrawiamy tych mniejszych, tych większych, tych trochę młodszych i niewiele starszych. Pozdrawiamy wszystkich Jasionów, trzymajcie się i żeby ten dwa tysiące dziewiętnasty rok należał do was. No i Jak możecie, to zajrzyjcie czasami na kanał Z boiska do sieci. A teraz w końcu opuszczamy pokój Mbappe i przenosimy się do Manchesteru. W ostatnią niedzielę dwa tysiące osiemnastego roku Paul Pogba dał prawdziwe show w meczu z Bournemouth. Zapakował wisienką dwa gole i dołożył jeszcze asystę. Francuz okazywał swoją radość efektownym tańcem. Oczywiście nie wszystkim się to spodobało. Zachowanie Pogby skrytykował legendarny Claude Makelele. Dobrym przykładem jest Thierry Henry. Zanim strzelił gola, to już wszyscy myśleli, cholera, strzelił tyle bramek, a nigdy się nie cieszy. Któregoś dnia zapytałem Thierry'ego, dlaczego? Odpowiedział, to sposób, w jaki świętuję mojego gola. Wiem, że ludzie tego nie lubią, ale mi to pasuje. Nie zmienię tego. Pogba taki jest i tego nie zmieni. Akceptujemy to, bo to Pogba. Według mnie takie zachowanie oznacza, że czasami nie szanujesz swojego rywala. To frustrujące. Aż chce się mu powiedzieć, słuchaj, zrób to w szatni, a nie teraz. To frustrujące. Prowadzisz cztery zero i tańczysz przede mną. Właśnie tak były piłkarz między innymi Chelsea podsumował gwiazdę Manchesteru United. Ale Pogba podpadł nie tylko Makelele. O Pogbumie zrobiło się głośno nie tylko z powodu świetnej formy i dziwacznych tańców. Kilka dni temu Rolls-Royce Francuza o wartości dwustu pięćdziesięciu tysięcy funtów został zaparkowany pod Trafford Center w Manchesterze. Co w tym dziwnego? Stał w miejscu przeznaczonym dla niepełnosprawnych. Cały świat poinformował o tym mężczyzna, który przyjechał z niepełnosprawną żoną na zakupy i cyknął fotę. Byłem z żoną na zakupach, gdy nagle zobaczyłem zaparkowanego tam Rolls-Royce'a. Gdy się przyjrzałem, to zauważyłem, że samochód nie miał plakietki dla niepełnosprawnych, ale za to miał tablicę rejestracyjną z Monako. Nie interesuję się piłką nożną, dlatego nie wiedziałem, że to pojazd piłkarza. Mężczyzna dodał, że to samo auto widział w telewizji. Rolls-Royce jechał w kierunku bazy treningowej Manchesteru United. Okej, ale nie wiadomo jednak, kto zaparkował tam samochód, bo to wcale nie musiał być Pogba. W zeszłym roku Francuz dostał mandat za zbyt szybką jazdę i od tamtej pory był widywany w roli pasażera, a nie kierowcy wypasionego Rolls-Royce'a. W każdym razie ten, kto umieścił tego potwora w nieprzepisowym miejscu, powinien się wstydzić. A Pogbie życzę, żeby w dwa tysiące dziewiętnastym roku było głośniej o jego formie, a nie boiskowych i pozaboiskowych wpadkach. Uwaga, uwaga! Drogi widzu, ten kącik jest skierowany do osób pełnoletnich. A to jest pierwszy w nowym roku kącik Lipa daje typa. Nasz specjalista Janek z serwisu typeria kropka p l przygotował fajne typy na mega hicior Premier League, czyli Manchester City Liverpool. Uwaga, trzymajcie się mocno. Pierwszy typ to obie drużyny strzelą. Kurs jeden pięćdziesiąt dwa w L V Bet. No chyba nikogo to nie dziwi. Z jednej strony ofensywa Manchesteru City, z drugiej strony mega ofensywa Liverpoolu.
Tu musi dojść do prawdziwej strzelaniny. No przynajmniej ja na to liczę i pewnie wy na to liczycie i wszyscy kibice dookoła świata na to liczą. Dlatego drugi typ to padnie powyżej trzech goli. I uwaga, jeżeli padną dokładnie trzy gole, to macie zwrot stawki, kurs dwa zero trzy w L V Bet. Myślę, że też warto się z tym zapoznać. I teraz, słuchajcie, moi typerzy, którzy, którzy mają osiemnaście lat. Przypominam, w opisie do filmu znajdziecie fajne bonusy od legalnych bookmacherów, od L V Bet, Forbet i eToto. Wszystko dla Was. Myślę, że też warto się z tym zapoznać. Okej, tyle ode mnie. A, jeszcze jedno. W tym nowym dwa tysiące dziewiętnastym roku wszystkim typerom życzę samych wygranych i mam nadzieję, że nasze typy z kącika Lipa daje typa też się do tego przyłożą. Trzymajcie się! O ludzie, ale mi ten czas z wami szybko leci. To był pierwszy filmik w tym roku, nowym, dwa tysiące dziewiętnastym, od Lipińskiego i całej ekipy z boiska do sieci. Ha! Więc czas chyba przybić pierwszą w dwa tysiące dziewiętnastym roku piąteczkę. Trzymajcie się i obiecuję, że widzimy się wkrótce. Właściwie już w piątek. Możecie czekać, możecie odliczać minuty, godziny do nadchodzącego nowego filmu. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!